Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta, witam was bardzo serdecznie w sześćdziesiątym dziewiątym odcineczku. Jak możecie zauważyć, mój głos nadal nie jest idealny ze względu na to, że chyba jestem troszeczkę chory, chociaż nie wiem, oprócz tego, że zmienia mi się głos i trochę czasami kaszlę, to nie widzę tego, no ale cóż, niestety mam tylko tysiąc trzysta R P, więc jeśli zginę bez jakichś lepszych wyników, może być bardzo, bardzo źle. Mam nadzieję, że coś takiego nie nastąpi, ale zobaczymy. Podlecimy tutaj, troszeczkę się wpieprzam. O, fucking hell. No to coś mi się wydaje, że, że będzie tak, że dostanę po dupie. Oho, no to jestem w dupie. No to jestem w dupie już totalnej. Skoro taki gościu mnie tutaj, ten, cały czerwony. O fuck, co się dzieje? Matko, nie, co ja zrobiłem? To było całkiem zabawne, gdybym się nie musiał leczyć. Przecież mnie teraz nie stać na leczenie. Ja pierniczę! Ale to leczenie jest do dupy! <clears throat> Kurwa. Gówno. Po prostu kurna mać gówno. Stracę na tym, nie będę w stanie się uleczyć cały. I co teraz? No właśnie kurna nie wiem co teraz. Zarobiłem cztery tysiące dziewięćset? Aha, nie będę w stanie się uleczyć. A będę. <gasps> Stać mnie na uleczenie się. Matko bosko. Dobra, to fajnie. Akurat to dobrze. Ostatni raz mnie stać na coś takiego. Jeśli teraz przepierdzielę bitwę, to będzie słabo. W ogóle nie wiem dlaczego. Nie mam znowu, gram następnego dnia, a nie mam znowu, wiecie, podwójnej wygranej. Nie wiem dlaczego to się stało. No ale cóż, no pewnie i tak nie wygram znowu. <laughs> Ani razu. Nie wiem, no mam nadzieję, że teraz mi się uda jakoś pocisnąć. Nie będę się aż tak wpieprzał. Cholera, trafiłem. Te wszystkie kurna L ósemki są kurna mać czerwone. Ja mam kurna dwa chyba, nie, cztery, pięć, cztery, nie, sześć chyba klocków czerwonych mam. Wow. Jestem taki niesamowity po prostu, żal i ból. Żal i ból. No cóż, nieważne. Mogliby mnie już tutaj wrzucić do tego właściwie, bo już nic nas dwunastu, jeszcze troszeczkę siódmych tierów by, by przyszło i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, to to jeszcze tam trudno, da, dałoby się przeżyć. <clears throat> Cholera jasna, a nie, dobra, mam wodę, już chciałem narzekać, że nie mam wody. Ale mam wodę, więc nie będę aż tak bardzo umierał. Jeśli chodzi o mnie jako o mnie, a nie o mój pojazd. Bo mój pojazd i tak może umierać. <coughs> O matko, umieram. Chyba mam gruźlicę. Bez kitu. Dobra. Kungurelis kropka p l Onslick V sześć kropka zero. No i jest fajnie. Mam nadzieję, że teraz pocisnę jakoś lepiej, chociaż są dziewiątki, a reszta to ósemki, więc coś, szczerze mówiąc średnio widzę tę wygraną. A to musi być, koniecznie musi być pierdzielona wygrana, żeby było dobrze. Dlatego, że, że no po prostu kurna mać musi, no. Inaczej po prostu kurna mać nie da rady. Fuck, gościu, co ty robisz?
What the fuck? Dude. Co on odpierdzielił? Śmiesznie. Fuck! No ja pierniczę. Czego akurat we mnie? Tam są snajperzy, to tam znowu wyjadę i od razu zginę. Ja pierniczę, no co za... Co za po prostu gra, ja tego nie rozumiem. Ja pierdolstein. Tam gość już ma zero procent w ogóle. Dobra, wszyscy jadą, no to może ja też podjadę. <laughs> Ten gość jest śmieszny. O fuck, skąd? Fuck, no plecy, no jasne. No jasne. Ja pierniczę, no nie będzie mnie stać. Nie będzie mnie ni cholery, nie będzie mnie stać na naprawę. Ja pierdzielę. Co to jest za głupie gówno? Ja nie mogę, kto wymyślił płacenie za naprawę pojazdu? Co za... Co za shit. I co ja naprawię? Gówno naprawię, ja pierniczę. Zarobiłem pięć tysięcy? Na czym? To bravery bonus, tak? What the fuck? Nie zauważyłem, ja pierniczę. Czyli... Czyli nie da się tutaj stracić, czy co? <clears throat> Choćby nie wiem, jak chujowo mi poszło i tak mnie stać na naprawę. No nie wiem, nie wiem, o co tutaj chodzi. No ale powiedzmy, że, powiedzmy, że na razie nie będę się kłócił, skoro mnie stać na naprawę. Zobaczymy teraz. Mam nadzieję, że teraz dostanę, nie wiem, jakoś więcej pieniędzy, bo mi lepiej pójdzie. Chciałbym się dostać do siódmych, ósmych tierów. Ja nie jestem w stanie walczyć na tym pierdzielonym ósmym i dziewiątym tierze, bo jestem za słaby na coś takiego. Wiem, że nie mam ósmy tier, ale to mi gówno daje. Dobra, siódme, ósme, bardzo proszę. Dobra, są ósme, siódme, więcej jest ósmych, ale jednak siódme występują, więc może to są takie gorsze ósme troszeczkę. Mam przynajmniej taką nadzieję, zobaczymy. Ah, życie. No cóż. No i zobaczymy, mam nadzieję, że tutaj jakoś lepiej się powiedzie tym razem mi. Sorry, gościu. <laughs> Dobra. Ja podjadę tu. Dobra, nie będę tak. Ja się zastanawiam nad zainwestowaniem w snajperki tak na serio, bo one się wydają naprawdę zajebiste.
Mój ma być! Dziwki szmaty. No kurna mać! No dobra, całkiem, całkiem go tam pote, potegesowałem, powiedzmy. Ja mam jechać? Ja się boję. O nie! Nie chcę jechać! Pomóżcie! A może jednak chcę? Może jednak chcę. O cholera, za dużo ich. Za dużo, dawaj go! Dobrze jest! Mam nawet killa! Pięknie, a tylko osiemdziesiąt jeden ten. Te działka są zepsute? Dlaczego one są takie dziwne? Są chyba nadpsute jakoś. Nie wiem, o co chodzi. Troszkę się odłączyłem od grupy, to w sumie chyba nie najlepiej. Bo teraz jak, jak znajdę jakiegoś typka, to pewnie będę w dupie i przegram przez to. I tak w sumie jednego gościa zabiłem, więc powinienem zarobić całkiem sporo pieniędzy, tak mi się przynajmniej wydaje. No pytanie, czy to prawda. Dobra, jesteśmy sobie tutaj. Widzę, że niestety nikt nie awczy, to było fajne, wtedy bym sobie zgarnął kolejnego killa, no ale cóż. Powiedzmy, że to zajmuje i zobaczymy. Tam żyje dwóch tylko ziomków. Nas żyje czterech, trzech, dobra, nie, czterech, dobrze. Czterech nas żyje. I tam żyje jeden, czyli teoretycznie chyba wygramy. Tak mi się wydaje, jeszcze problem polega na tym, że gościu może zniszczyć tylko mnie na przykład, nie? To też jest troszeczkę straszne i przerażające, że tak naprawdę jeszcze nic nie wiadomo, bo team wygra na pewno. Ale czy ja wygram? To nie wiadomo. No i co? Dobra, na razie zajmuję, bardzo jest dobrze. W takim razie teraz mamy dwa T, czyli połowa już zajęta, czyli dostanę bardzo dużo punktów za zajmowanie bazy. Dostanę punkty za, za ten, za zabicie, za wygraną. Coś mi się wydaje, że to będzie ponad piętnaście tysięcy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to tutaj wszystko wygląda. Oczywiście nic nie kupuję, bo muszę mieć, powiedzmy, na zapas tych pieniędzy. No i zobaczymy. Uwaga. dwanaście tysięcy. Base Capture trzy tysiące, tutaj tysiąc pięćset. Victory bonus sześć tysięcy. No, pff, wydaje się spoko w sumie. Tylko za tysiąc się naprawiam. To jest dobrze. Pytanie tylko, czy właśnie nie lepiej się tak ten... Bo ja się was zapytam, może rzeczywiście lepiej cały czas wydawać te pieniądze, ponieważ ja i tak na przykład zawsze zarobię, powiedzmy, na te... Ym, jeśli nie mam żadnych pieniędzy, to i tak na przykład zarobię na, na moją naprawę, żeby nie, że nie jest tak, że, że ja nie jestem w stanie naprawić swojego pojazdu, <clears throat> bo zawsze dam radę. Tylko po prostu to działa w ten sposób, że jeśli chcę na coś uzbierać, to jest mi ciężej ze względu na to, że właśnie jak mam dużo pieniędzy, to już nie zawsze mi do, dorzuca ten bonus, no nie, który mi, mi, mnie jakby ratuje, mi, ratuje mi dupę. Możecie mi powiedzieć, jak to jest. Ja bardzo, bardzo chętnie e, posłucham waszych rad. Niestety problem polega na tym, Że ten odcinek będzie dopiero w piątek, tak? O, to zajebiście, bo ja w piątek wyjeżdżam. No to gówno mi dadzą wasze rady, ale i tak bardzo proszę, żebyście, żebyście mi je zostawili to na przyszłość, chociaż pewnie jak wrócę z wakacji, to już to pozmieniają, tak mi się coś wydaje, no ale zobaczymy. No cóż. No, dubi dubi duba. Coś mi się wydaje, że wciśnie mnie na dziesiątki, dziewiątki, bo siódemki sobie poszły w pizdu. Nas tutaj jest mało niestety. No ale dobra, no może jakoś damy radę tutaj, zobaczymy. <clears throat> Ja pierniczę, ale mnie w gardło, cholera. Znaczy to nawet nie jest to, że mnie boli. Wiedziałem, że będą ósme i dziewiąte. O, jest no ta nowa mapa. To mi się podoba, że jest ta nowa mapa. E, e, e! Przepraszam, ale nie jestem w stanie żyć inaczej. Nie jestem w stanie żyć inaczej. Dobra. Teleporting Players. Play, Planet Giot, coś tam, coś tam, coś tam. Pierdut, można sobie zrobić dużą mapę, ale ja nie chcę dużej mapy. Teraz jestem chyba z tej drugiej strony. Tak mi się wydaje. Ale dalej jej nie ogarniam, nie ogarniam tej mapy, ale wydaje się być fajniejsza niż ta pierwsza. Chociaż jest taka mniej przejrzysta, bo jest taka ciemniejsza, ale i tak wydaje się być dużo, dużo fajniejsza. Zaraz zobaczymy, gdzie ja jadę, jakoś bokiem pojechałem, bez sensu, cholera. Bez sensu tędy pojechałem, może da się tutaj zjechać. Dobra, powiedzmy, że stanę tutaj. Cholera, bez sensu tutaj pojechałem. Dobra. Pojadę tutaj i pojadę tam w lewo, tuż, tuż za mostem w lewo. Zobaczymy, mam nadzieję, że tutaj mi się uda jakoś przeżyć. Uwaga, uwaga, dobra, jakoś przeżyłem. Tutaj widziałem, że gościu jechał jakiś, ale chyba już go zniszczyli. Więc na razie tutaj nie będę, powiedzmy, patrzył na to wszystko. W ogóle to na razie wystarczy, że przeżyję, nie? Oho, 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 no to jestem w dupie. Już widzę to, że ja jestem w dupie. Już to widzę, cholera jasna, cholera jasna. Fuck, no i zginąłem, zajebiście. No ale dobra, i tak całkiem nieźle chyba gościa uszkodziłem. Zaraz zobaczymy zresztą, jak bardzo go uszkodziłem. Zaraz zobaczymy, ile zarobię punktów. Coś mi się wydaje, że teraz będę na minusie właśnie, bo poszło mi słabo i nie zarobię aż tyle, żeby, żeby mi starczyło na naprawę, ponieważ mam jakieś tam pieniądze. Jakbym nie miał żadnych pieniędzy, to bym zarobił. Gdzie dwa tysiące dwieście? Niby ten bravery bonus jest, ale cholera, coś mi się wydaje, że rzeczywiście jest tak, jak ja mówię, ale boję się zaryzykować, no. Boję się zaryzykować, bo później to będzie dupa, no. Po prostu będzie dupa.
Dobra. Niech... O, patrzcie, same ósme, same ósme. Może troszeczkę siódmych. Dawajcie, dawajcie taką bitwę. osiem na osiem. Ten dobrze, pewnie będą ósme same. Oh yeah, taką bitwę. Tylko jestem oczywiście jednym z tych gorszych, no ale cóż, no nic na to, nic na to nie poradzę. Ale mam Mars dwa A. Region, zobaczymy jak tutaj nas wylosuje, po której stronie zobaczymy. No i jak, no i jak. Teleporting Players, Player, Planet Mars, Sektor dwa A, Helion Impact, coś tam. Kanon czy reaktor? Kanon, jasny, <laughs> kurwa. Mm. Kanion, coś o tym, no tak, kanion, nie kanon. Ten gość jest zepsuty, tak? Chyba tak. Tak, ten gość zaczyna mając zero ten. No to chyba jednak nie jest tak, że zawsze się mm, zarabia na swoją naprawę. Dobra, jadę gdzieś tutaj bokiem. Jak zwykle cholera, jadę tutaj bokiem, czyli się wpieprzam gdzieś. Zaraz oczywiście zginę. Co tam tak szybko pierdzielnęło? Patrzcie, jaki jestem pro. What the fuck, jaki to jest lager. No wyjeżdżam, czy tutaj nie ma żadnych przeciwników? Przewróciłem się prawie. Okej, jakoś żyję. Cholera. Nimo. Ja się troszeczkę boję tam podjechać, bo coś mi się wydaje, że przegram. Ale może przynajmniej dostanę jakiś bonus za, zaje- za zajmowanie bazy, czy coś takiego, za jakąś, za właśnie jakieś brawery, że wiecie, że tutaj cisnę kurna na ich ten, pierdzielniemy to i tak dalej. Dobra, na razie widzę, że baza jest czysta, ale wątpię, że mi się udało ją zdobyć, bo zostało nas cholera jasna trzech, a tam zabiliśmy tylko dwóch, więc jest bardzo, bardzo źle z nami. No ale i tak może zdobędę jakieś super ekstra punkty za to, że właśnie zajmuję to tutaj. Mam nadzieję przynajmniej. O fucking hell! Dobra, to jestem w dupie. O o. Ten gościu mnie troszeczkę przeraża, jak wszystkie te kanony. Ja pierniczę. Fuck! A matko! Jak ja mam tego uniknąć niby, he? Ja nie mam pojęcia.
Jest! Ja pierdzielę! Ale jajca! Dobrze, może naprawdę to wygramy. Może my to naprawdę wygramy. I zabiłem jeszcze gościa. I to jak zajebiście! Ale jajca, dawaj ta. Kto zajmuje szybciej? My chyba zajmujemy szybciej. Chyba my zajmujemy szybciej. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest, jest, jest! Good job, ziom! Good job! Pięknie, cudownie, zajebiście! Ale jaja! Nie spodziewałem się przebiegu tej, tej bitwy, takiego przebiegu tej bitwy. Ile zarobiłem? osiemnaście tysięcy osiemset. Nice. Nice. Ale boję się wydawać pieniądze, no boję się wydawać te pieniądze pierdzielone, no. Wydam powiedzmy dziesięć tysięcy. Wydam dziesięć tysięcy, okej. Niech będzie. dziesięć tysięcy i wszystko na te pierdzielone. Um, no te. dziesięć tysięcy chcę wydać. Dobra, szesnaście kupię. Dobra. Hmm, i co z tego chcę? Hmm. To jest dobre pytanie. Co ja tutaj chcę mieć? Niebieskie, nie? Szczerze mówiąc, nie wiem. Dobra, tutaj to nie chcę aż tak bardzo. Tutaj też aż tak nie chcę. Dobrze było... Znaczy, dobrze było tutaj właśnie to wszystko jakoś tak. Mhm. Tutaj na pewno. W sumie już wszystko dookoła mogę. Pierdzielne. Już niech będzie, już niech będzie. Kto bogatemu zabroni? Wiem, że nie jestem bogaty. Ale i tak mi nie zabronicie. O fuck. Dobra. Pierdut i pierdut. Okej. Ile tych jeszcze mam? Dobrze było gdzieś sobie tutaj, wiecie, coś ten. Jakieś takie rzeczy jak na przykład właśnie tak, że sobie tutaj jestem jakiś lepszy. Nie mam już. No dobra. To trudno. To trudno. A to po prostu się chyba wypieprzy, nie? No bo co ja z tym mam zrobić? Po prostu to sprzedam. I tyle. Chociaż może na razie nie. A może sprzedam. W sumie po cholerę mi coś takiego, więc niech będzie, że to sprzedaję. Okej, no to wbijamy do bitwy. Mam nadzieję, że znajdziemy tutaj jeszcze jakąś kolejną bitwę. I że będzie naprawdę fajnie. No. Na razie widzę, że jestem sam, jedyny ósmy tier. Wow. Pewnie sobie grają teraz aktualnie, więc trzeba będzie chyba poczekać troszeczkę. Widzę, że mam jeszcze trzynaście, prawie czternaście tysięcy. Od razu bym je wydał bardzo chętnie, ale później się boję, że właśnie nie będę miał na tę naprawę. Więc naprawdę muszę dużo, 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 dużo zwyciężać. I wtedy będę miał dużo, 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 dużo pieniędzy. I wtedy będę cisnął sobie w ten niebieski pancerz, aż będę cały niebieski, a później będę sobie dawał czerwone akcenty. I taki będę i wtedy w końcu będę jakiś lepszy. I cały czas oczywiście będę na ósmym tierze, no bo raczej z dodawania tych klocków aż tyle mi tieru nie przybędzie, żebym, żebym wbił na dziewiąty.
Ewentualnie troszeczkę będzie, będę miał lepszy ten ósmy tier, ale nie będę na pewno miał dziewiątego. No. I tak. Coś tutaj jeszcze chyba, chyba właściwie nie. Chyba nie. No dobra, no to proszę, bardzo proszę o to, żebyście mi tutaj dali jakąś bitwę już. Ach, cholera jasna. Jakoś fajnie się gra, fajnie się gra na tym, ale denerw-, na tej, po tej nowej aktualizacji, ale troszeczkę denerwuje mnie to ulepszanie, znaczy to naprawianie pojazdów. Oho, chyba jestem najgorszym ósmym tierem w, w grze. <clears throat> Nic dziwnego, bo jestem najgorszym ósmym tier, tierem na świecie. <coughs> Się zakrztusiłem. Brrr. Dobra. Mamy sobie tę bitwę. Tutaj w sensie, wiecie. <clears throat> Dobra, wbijamy. Pierdul, pierdul. Dobra, jakoś nam ciśnie. Dobra, będę czekał tutaj sobie. I zobaczymy, jak to tutaj będzie. Oni tam jakoś tam jadą, ale też bez przesady. Gościu tutaj jest prawie cały czerwony. Cholera. No dawaj, dawaj gościu, chodź no tu, no. Chodź no tu, czekam na ciebie. Fuck, tutaj ktoś jest. Fuck, no nie. No nie, no nie. Matko bosko, no nie, po prostu no nie. Wal mu w ten tył, w tę dupę mu, cholera jasna, no. No jak ja mam walczyć z kimś takim? Ja pierniczę. Waliłem mu tutaj w tę dupę, żeby wiecie, że mu... Ach, no dobra, trudno. Dobra, exit battle, zobaczymy jak mi tutaj pójdzie. No, jak? Hmm. Ile zarobimy? Pewnie ze dwa tysiące, nie? dwa dwieście, no właśnie. Cholera. I niby tracę w ten sposób, a nie... What the fuck, dlaczego ja mam teraz... Aha, dobra, bo jeszcze nic nie, nie ten, nie naprawiłem. To ma sens. Teraz naprawiłem i straciłem ogólnie cztery tysiące na tej bitwie. Więc to jest strasznie dużo pieniędzy, więc ja teraz nie wiem. Dobra, B. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. Ale mnie wkurza ta naprawa, ja pierniczę. Ale ogólnie jakoś ten system wydaje się spoko. Fajnie mi się gra, jakoś lepiej, nie wiem, wydaje mi się, że jakoś ten... Dzięki temu, że zarobiłem wczoraj trzydzieści pięć tysięcy, to troszeczkę się poprawiłem. Em, jako tako, jako pojazd ogólnie, więc wydaje mi się, że jest spoko, no ale...
Mimo wszystko, no wydałbym te pieniądze. Mam pierdzielone, miałem pierdzielone trzynaście tysięcy. Już mam teraz tylko dziesięć tysięcy. czternaście prawie tysięcy miałem, teraz mam prawie dziesięć tysięcy, nie? Więc ja pierniczę, no. No dobra. Ósmy tier, sześciu kandydatów powiedzmy na ten tier. Dobra, to jest ostatnia bitwa, bo ja muszę kończyć. O shit, i to jak bardzo ja muszę kończyć. Ostatnia bitwa. Cholera, troszeczkę przesadziłem z tym. Z tym odcinkiem. Powinienem go troszeczkę krótszego zrobić. Nie powinienem grać już tej bitwy, tylko powinienem kończyć. Ale dobra, ta bitwa i tak powinna pójść w miarę szybko, tak mi się wydaje, że pójdzie szybko, bo widzę same ósme i dziewiąte tiery, więc pewnie od razu znowu zginę. No ale cóż. Ten system jest fajny dla ludzi, którzy wygrywają i dobrze, do, dobre mają pojazdy. A dla mnie, kurna mać... <clears throat> Dla mnie, kurna mać, nie. To nie jest dobrze. Bo ja przegrywam cały czas i cały czas tylko muszę płacić za naprawę, prawie nic nie zarabiając, jest dupa. <clears throat> No cóż. Dobra, cofam się, cofam się, cofam się, cofam się, cofam się za kamień! Matko bosko, ale dostaniemy po dupie. Dobrze, trafiłem tam nawet kogoś. Dobra, jadę tam pomóc temu gościowi, bo cholera jasna się wpierdzielił. Pewnie, pewnie sam przez to zginę, no ale dobra, już mu pójdę pomóc, nie? Aha, no to mu pomogłem, zajebiście. Teraz sam jestem w dupie. Mhm. I tak to właśnie jest, jak chcesz komuś pomóc. Dawaj go tam, cholera jasna. O, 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 o. Cholera. Fucking hell. No i gówno. Może jakoś dam radę, cholera. Dobra, całkiem dobrze idzie. Dawaj go! Może go zabijemy. No tego to już nie. <laughs> O matko bosko. Fuck! No cóż, nie idzie najlepiej, coś mi się wydaje, że to przegram. Ale w sumie całkiem dużo poniszczyłem ziomków. Więc nie ma tragedii. Dobra, no to jestem w dupie. <clears throat> Ale byłem ostatnim, który żyje. <clears throat> Może jak mi się udało tutaj zdobyć jakieś punkty. No i zobaczymy. Pewnie znowu stracę około trzech tysięcy, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Uwaga. Szybciej, bo muszę kończyć odcinek. No co za gówno, szybciej. Ile? trzy tysiące trzysta dziewięć, no wiedziałem. Czyli ogólnie straciłem, bo znowu muszę płacić sześć tysięcy. Ja pierniczę, no to ja nie wiem. Powiedzcie mi, jak to jest, może rzeczywiście lepiej wydawać wszystko, a później ten bravery bonus mi coś zwróci i tak dalej. Dobra, to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebook oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!